Rafał, 13-0 z SMS-em. Wynik tyleż oczekiwany, co jednak zaskakujący, jeśli chodzi o jego wysokość. Spodziewaliście się, że to może się skończyć aż taką kanonadą?
No na pewno przygotowaliśmy się do tego meczu na 120%, bo każdy pamięta, co ostatnio się wydarzyło w Katowicach. Nie mogliśmy sobie pozwolić na żaden blamaż już przede wszystkim w dzisiejszym meczu, bo na pewno ten mecz w Katowicach nie wyglądał tak, jak wszyscy żeśmy chcieli i powiedzieliśmy sobie, że tak nie możemy grać, bo trzeba szanować każdego przeciwnika i dzisiaj było to widać, że drużyna wyszła w ogóle odmieniona niż w ostatnim meczu w Katowicach.
Dziś na pierwszym planie pokazali się obrońcy, a wśród nich ty strzeliłeś dwa gole, zaliczyłeś asystę. To jeden z takich twoich najbardziej bramkostrzelnych, czy w zasadzie punktodajnych spotkań w karierze?
Nie, no bywało, że strzelałem też bramki, ale na pewno dla Cracovii jest to pierwsze jakieś moje osiągnięcie, w którym strzelam dwie bramki. Na pewno na to nie patrzę, bo najważniejsze jest dobro drużyny i czy ja to strzelam, czy inny kolega, to jest dla mnie w ogóle obojętne. Ważne, żebyśmy wygrywali. Dzisiaj akurat chłopaki fajnie mi podali i mogłem wykorzystać tę sytuację. Choć mogło być więcej tych bramek, ale trzeba się cieszyć z tego, co jest i jestem zadowolony, że tak się skończyło.
Miałeś tych okazji na strzelenie hat-tricka trochę, to jest taki mały niedosyt, że nie udało się tej trzeciego gola strzelić?
Na pewno nie, trzeba się cieszyć z tego, co krążek i lód daje i myślę, że z każdym meczem będzie coraz lepiej i tak jak powiedziałem wcześniej, nie nastawiam się na strzelanie bramek, najważniejsze jest dobro drużyny i jeżeli będzie mi dane strzelić 3 czy 2 bramki, to na pewno to zrobię, jeżeli nie, to będę zadowolony, jeżeli będziemy wygrywać każdy mecz.
Na najbliższy czas o takich meczach jak ten z SMS-em możemy zapomnieć. Najbliższe 22 mecze to mecze z rywalami z tej górnej półki. Wy się cieszycie, że tak naprawdę wreszcie przychodzą te mecze tak naprawdę z mocniejszymi drużynami niż SMS czy Stoczniowiec?
Myślę, że teoretycznie mocniejszymi drużynami, bo tak jak pokazało w tym sezonie, że te drużyny, które są niżej, bo choćby Katowice pokazały nam, że potrafią grać z tymi lepszymi i myślę, że każdy mecz był praktycznie może niewyrównany, może poza SMS-em czy może Gdańskiem. Te drużyny wszystkie były tak wyrównane i w każdym meczu trzeba było się starać od samego początku i dawać siebie wszystko przez 60 minut. Ale na pewno teraz czym bliżej końca tej serii następnych, tym będzie bliżej do play-offu i każdy sobie z tego zdaje sprawę, że teraz najważniejsza część się zaczyna dla nas, jest ta szóstka i w każdym meczu musimy udowadniać, że jesteśmy lepsi od przeciwnika.
Pytam, czy to dla Was duży problem, że nie kończymy tej rundy tej przed podziałem tabeli na pierwszym miejscu, no i tym samym, że zagramy z Podhalem w półfinale Pucharu Polski.
Na pewno nie, no. Jeżeli chcesz być mistrzem, musisz wygrać z każdym, nie ma tutaj kalkulować. Tak się stało, tak los chciał i z tego się trzeba cieszyć, że jesteśmy na tym drugim miejscu. Nie ma jakiejś wielkiej przepaści między tymi drużynami czołowymi. Teraz zagramy z Podhalem, a później zobaczymy, jak to będzie. Będziemy grać do ostatniego meczu i będziemy się starać zdobywać jak najwięcej punktów, żeby na koniec kibice i trenerzy i prezes Filipiak był z nas zadowolony i przynieść mu szczęście tak jak rok temu.